Zero wypadków na pasach, przejściach, trzy tysiące sto osiemdziesiąt sześć głosów. Wielkie gratulacje. Program znany i bardzo potrzebny mieszkańcom, już po raz kolejny zgłoszony do budżetu obywatelskiego i po raz kolejny, myślę, będzie realizowany w, we współpracy z Fundacją McDonalda, nie nowotworom u dzieci z Koszalina. Program badań przesiewowych też niezwykle, niezwykle ważny. I trzeci projekt. Sami wnioskodawcy mówili mi, że tak za bardzo nie wierzą, że, że wygrają, no ale, ale okazuje się, że, że warto, warto zabiegać. Projekt Koszalińskiej Biblioteki Publicznej, kulturalne miejsce spotkań pod Bukiem, czyli taras przy Koszalińskiej Bibliotece Publicznej. tysiąc osiemset czterdzieści trzy głosy i trzecie miejsce. Projekt przechodzi do realizacji. I to projekt obywatelski na dwa tysiące dwudziesty rok. Ja dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy głosowali. Zachęcam do składania projektów na kolejną edycję dwa tysiące.